I uważam, że Boxdel powinien już uderzać, jak już to w ten ton yy, tych filmów, czy Wardęga mówił prawdę, że miał te zgody, ale czy Palasite się do tego odnosił w jakiś sposób, czy przepraszał za to, czy było to ruszane publicznie jako w formie krytyki? Gdybyś miał możliwość jeszcze raz zrobić podcast z Boxdelem, to byś zrobił?
Łączykropek Szoty i wszystko jasne.
Ja się po prostu czasami zastanawiam, czy to takie... Wiesz, że Boxdel powie, ej dzieciaki, narkotyki są złe, nie róbcie tego. To czy one potem, mając okazję coś zażyć, powiedzą, taką wiecie, chmurka im się odpali, taki flashback będą mieli, jak Boxdel mówi, ej dzieci, narkotyki są złe, nie róbcie tego. I wtedy mówią, nie, mówię stop. No właśnie, kurwa, tak się zastanawiam, czy to tak działa.
Może różyczki, piękny kawalerze.
<laughs> Wardęga przeleci na chmurce.
Tobie to tam mało, na drugim monitorze mam zmutowaną Azjatkę baseniarę odpaloną jeszcze, bo na szczęście ty dzisiaj tylko audio puszczasz.
Dzięki Miksy za sto bitsów kolejne. To ile ty jej tam wysyłasz? Jak w tej reklamie rządowej oddalam to pytanie. O, właśnie, oddalam to pytanie.
Powiedziałem dużo na ten temat.
No to prawda, natomiast wiesz, ja się trochę odnoszę do tego twojego ostatniego filmu. Dobra, nie ma co rozwlekać tego tematu.
Siema Boxdel, mogę teraz ja?
Natomiast jeszcze...
Za, za sekundkę, jeszcze dajmy Czajnikowi.
Ja tylko jedno, jeszcze tylko jedno dokończę, nie? Bo ja mówię, nie mam zamiaru się przypierdalać do ciebie na siłę, no. E, wiesz, uważam, że trochę odklejka jest, uważam, że być może trochę racji w tym wszystkim masz, uważam, że Wardęga też potrafi być odklejony i też potrafi manipulować i też na pewno święty nie jest, nie? Ale też, tak jak ci napisałem, uważam, że jeżeli masz tutaj jakąkolwiek mieć dominującą pozycję w tym sporze i w tej spinie, to wiesz, łapanie się argumentów na zasadzie Bubsmana, bo wiesz, Bubsman też był chujowy, już tam jebać to, że to było w słusznej sprawie, nie? Bubsman był chujowy, Wardęga o tym mówił niejednokrotnie, przepraszał za to niejednokrotnie i wiesz, łapanie się tego argumentu, jakim jest Bubsman, w oczach twoich odbiorców, którzy nie są twoimi zagorzałymi fanami, e, po prostu jest trochę tak, jakbyś był tonącym, który brzytwy się chwyta, nie?
No właśnie, wydaje mi się, że y, oglądasz dużo watahańskich przeglądów internetu, stary, i też...
Stary, ja
Ja pierdolę, ej, czujecie ten taki vibe jak w polityce, że prawica, lewica? A, bo ty się za dużo tego nasłuchałeś. A, bo tobie ta narracja została wmówiona. Bez kitu, to jest normalnie jak z polityki. No, aż taki jakiś, to, totalnie ten klimat poczułem. Dosłownie. Takie prawo, lewo.
oglądam i aferki, oglądam Watachę, oglądam kurwa Gimpera, oglądam Revo, oglądam wszystko, co mogę, nie?
No właśnie, i, wyda... i, i, przy... i,
O, oglądam Revo. Może jest tutaj. Ciekawe, czy jest tutaj na czacie.
i przyznaj, stary, że wielokrotnie Sylwester mówił takie frazy jak o, pewnie jak nie będą mieli co wyciągnąć, to wyciągną Bubsmana. I bagatelizował tego Bubsmana cały czas, że, że teraz w oczach wielu ludzi, teraz w oczach wielu ludzi, no właśnie, ale ja tylko mówię, że jeżeli w materi- ja, ja już mi nie chodzi o samą
Tak, ale dlatego ci, dlatego ci mówię, że on też, wiesz, on też nie jest święty, nie?
Może różyczki, piękny kawalerze.
przypierdolkę
Tato, mogę teraz ja, mogę ja. Tak, ale po moim trupie iks de.
Dzięki Junak kropka p l za sto bitsów.
o tego
Już z przyzwyczajenia chciałem Mixyn powiedzieć.
Bubsmana, bo ja nie jestem głupi, ja jestem świadomy tego, co, co się dzieje tutaj.
Kolega miał pogłos, także wyrzuciłem.
Czekajcie, bo tutaj... No, kolega miał pogłos. E, ja nie mam sam, ja nie robię przypierdolki stricte o Bubsmana. Mi chodzi tylko i wyłącznie o to, że w materiale Pandora Gate nie był wykorzystany Bubsman jako coś, co jest kurwa, y, co powinno być pokazane. I zarzuciłem im kolesiostwo. Po prostu. I teraz ludzie będą mówić, że ej, ale Pandora Gate to była afera P D F. I tam, a on prawie przemacał szesnastolatkę. Ona była powyżej piętnastego roku życia. I chuj w to, w momencie, gdy pokazano Leksia, jakieś chujowe filmiki Palaside'a, gdzie na kadrach też nie były osoby, które miały na przykład poniżej piętnastego roku życia. Jeżeli w tak ważnym materiale, który jest oglądany, był oglądany przez dwanaście milionów osób, było miejsce, kurwa, na takie głupoty, to dlaczego nie było miejsca, nie było slota na gościa, który ma dwadzieścia pięć lat i prawie przemacał szesnastolatkę?
Nie wiem, no Boxdel się strasznie tego upiera. Ja uważam, że ma dobry argument z tym i on chyba ma jakieś info, że chce, żeby Wardęga pokazał te nagrania, jak ma zgodę tych wszystkich dziewczyn. I w szczególności tej wówczas szesnastolatki. To jest dobry argument, ale czemu to nie było w filmie, to uważam, że tak łatwo odbić. No na przykład dlatego, że Wardęga się do tego odnosił, przepraszał, że było to wielokrotnie poruszane, opinia publiczna też już o tym słyszała. I uważam, że Boxdel powinien już uderzać, jak już to w ten ton yy, tych filmów, czy Wardęga mówił prawdę, że miał te zgody i to jest lepszy, sto razy lepszy argument niż to, dlaczego tego nie było w filmie. No nie było, bo już każdy o tym wiedział, no. I było to wielokrotnie poruszane, tak mi się wydaje. I to no chyba dlatego, no. I Konop to ruszał w dramie i z w ogóle Poland to było ruszane gdzieś tam w dramie. No non stop był ten, ten argument podejmowany, dlatego też to się stało takie memiczne. Więc uważam, że jak Boxdel chce już coś uderzać, to niech uderza w te filmy, skoro jest taki pewien, że Wardęga nie ma dowodów na to, że miał zgodę wszystkich tych dziewczyn. To niech to podbija, ale ten, że Konop tam nie wrzucił, bo kolesiostwo, to, to dosyć łatwo w ten sposób ograć. A kwestia Palaside'a była pod kamieniem, przecież wszystko było w necie. Ale czy Palaside się do tego odnosił w jakiś sposób, czy przepraszał za to, czy było to ruszane publicznie jako w formie krytyki?
A to jest bardzo prosta odpowiedź, po prostu to nie było ani w interesie Wardęgi, ani Konopa, dlatego ci mówię, że święci nie są, nie?
I o to mi chodzi, i o to mi chodzi, Krzanik. A przypomniałem sobie, przypomniałem sobie, że jeszcze jak rozmawialiśmy na D M-ie,
A co do, a co do, a co do, słuchaj...
Molestowanie memiczne? O ja pierdolę. O Jezus Maria, naprawdę. Dobra, bo to jest... O.
yy, też jakby, wiadomo, nie będę zdradzał nikomu naszych wiadomości, yy, bo sobie umówiliśmy się, że nie będziemy sobie likować rzeczy i tak dalej, yy, to jednak miałeś wcześniej troszeczkę sprzeczniejszą wersję, a dzisiaj już się ze mną zgodziłeś.
No, no. No pewnie. To znaczy jaką?
No w sensie, że dość troszeczkę broniłeś, stary, nie? A teraz już powiedziałeś, że było to jednak w interesie Konopskiego i Wardęgi.
Znaczy nie, słuchaj, bo ja ci napisałem, tak jak w D M ci napisałem, że napisałem dokładnie to samo, co ci powiedziałem teraz, że łapanie się argumentu Bubsmana teraz, w obecnej dramie, jest trochę jak to, jest, wiesz, mniej więcej tak jak tonący się brzytwy chwyta. I to samo ci napisałem w D M-ie, nie? A to, że Konopski i Wardęga mieli w tym swój interes, żeby tego nie umieszczać, bo faktycznie była to, wiesz, afera pedofilska i współpracowali ze sobą, no to, wiesz, raczej było do przewidzenia i to mnie w ogóle nie dziwi, nie? Bardziej mi chodzi o to, że jeżeli masz czymś uderzać w Wardęgę, bo tak jak zaznaczam, on święty nie jest i też swoje za uszami na pewno ma manipulacje i tak dalej, i tak dalej, to tym na pewno, wiesz, nie zbijesz jego argumentów, nie? O to chodzi.
Ja zdaję sobie sprawę, że y, to wszystko, co ja mówię, i tak zapewne będzie odbite przez Konopskiego i Wardęgę, a później jak ja zrobię film, to odbiję ich argumenty i będziemy się tak męczyć cały czas.
Nie no wiesz, Konopski na pewno powinien odpowiedzieć, wiesz, na twój materiał i w ogóle na zarzuty o Kidropa, bo te zarzuty pojawiają się od kiedy wstawił tego
Gdybyś miał możliwość jeszcze raz zrobić podcast z Boxdelem, to byś zrobił? W sensie po tych wszystkich sytuacjach, jakie są teraz? Nie. W tym momencie nie. Natomiast gdybym mógł cofnąć czas, to standardowo bym wyłączył jakieś swoje ludzkie odruchy. Tak mi się wydaje. Wyłączył totalnie jakieś takie... Ee, mówię, no tego typu, tego typu odruchy, bo Boxdel na tym żeruje niestety. Tak to wygląda.
pamiętnego tweeta i chuja z tematem zrobił tak naprawdę, no. Więc wiesz, no.
No podejrzewam, że materiał powstaje y, tak długo z tego względu, że musi stworzyć odpowiednią wersję. Bo, bo w momencie, gdyby w tym momencie, gdyby pogrzebał Kidropa, to bardzo mocno narazi się agencji, która załatwia mu współpracę reklamowe.
Być może tak, no.
Więc jestem przekonany, że po prostu to też jest jakiś czynnik, który powoduje,
Ale w jakim sensie Konop pogrzebał Kidropa? No przecież nie ma Kidropa, jest zbanowany, no i to jest zbanowany z urzędu. To w jakim sensie Konop ma teraz pogrążyć Kidropa, że co? To już jakby, a jakaś, no już ruch wykonany i co? W sensie, że materiał Konopa ma mieć bezpośredni wpływ na jakieś toczące się śledztwo w tym momencie? Które jest już od ten? Chyba że mu chodzi bardziej o to, że nie wiem, ogólnie skrzynki. No to tak. To, to prędzej, ale co do Kidropa to w sumie nie wiem.
Ta cała trwająca afera jest absolutnie miałka, ciągle w kółko to samo. Do tego niesmaczna, źle to się ogląda, nie mówiąc o tym, jak mocno to wszystko jest odrealnione. To nie ma nic wspólnego z prawdziwym życiem. Ludzie, obudźcie się, co my robimy.
Exhausted Cat, dziękuję za dziesięć złotych. Wiesz co, na razie jest trochę zastój w serialu, ponieważ y, dwa rody, czyli ród Horda Konopa oraz Wataha Wardęgi, y, na razie siedzą cicho, nie? I dlatego jest trochę zastój w tej historii. Prawdopodobnie fabuła ruszy dalej w momencie, kiedy oni odpowiedzą w jakiś sposób i się uaktywnią. Natomiast na razie jest zastój. A co do tego, co robimy ze swoim życiem, no co, to samo co zawsze. No karmimy się takimi czy innymi emocjami. Ja oczywiście zalecam tutaj dawkowanie. Nie mówię, że powinniście siedzieć po ileś tam godzin ze mną na tych streamach, bo pamiętajcie, że dla mnie to jest, jakkolwiek to będzie śmiesznie brzmiało, praca. Więc ja ostatecznie, wiadomo, i na tym zarabiam, i mam jakiś content, i interesuję się trochę też tak w tym sensie inside'owo, bo z tej branży. Natomiast Natomiast u was w pewnym momencie będzie raz, że przesyt tego, dwa, nie traćcie na to aż tyle życia. Po prostu posiedźcie sobie, coś tam posłuchajcie, nie wiem, jesteście w robocie, to tam, nie wiem, godzinę, dwie, potem nie męczcie już swojej psychiki, jak was potem będzie to intrygowało, to sobie wejdźcie na, zobaczcie jakiś skrót i tyle.
Łączykropek Szoty.
A, a tak to, to, to rzeczywiście, no nie polecam, żeby siedzieć kurwa po sześć godzin na przykład i nie wiem, to śledzić, no. To już lepiej sobie, nie wiem, poćwiczyć, coś zjeść w międzyczasie, coś tego. Wiecie, pamiętajcie, kwestia dawki. A ja siedzę? No każdy ma swój wybór, ja tylko tak mówię ze swojej perspektywy, no. Ja też rozumiem, że jest pewna rotacja widzów zawsze na streamie, nie? Czyli są jakieś osoby, które se przychodzą i padają na trochę. Więc każdy ma swój wybór, ale to mówię, no przynajmniej tę resztę czasu w ciągu dnia jakoś spędzić tak, żeby tę psychę też sobie odciążyć od tego i pomyśleć o czymś innym, porobić coś innego, nie wiem, ja zawsze zachęcam, żeby sobie poćwiczyć. I o.
Że ten materiał tak rozchodzi się w czasie, nie?
No, dla mnie, wiesz, jeżeli Kon- Konop chce zadbać o swój wizerunek, to na ten moment no, sprawa z Kidropem na pewno mu nie pomaga.
I ja też chcę powiedzieć od razu, że ja mam wyjebane na to, że ktoś sobie promuje skrzynki, żeby nie było. I, i totalnie mam, totalnie, nie, totalnie mam wyjebane na to, czy ktoś sobie lokuje Betclica, czy ktoś sobie lokuje jakiś hazard, jakieś rzeczy.
Nie no, wiesz, słuchaj, no.
Mnie tylko chodzi o to, że jeżeli jakiś gość pucuje się na Twitterze, mówię tutaj o Konopskim, że będzie wrzucał materiał o Kidropie i buduje sobie lajki na tym poście na Twitterze, które opiewają na ponad osiem tysięcy, a później nie robi tego materiału, bo napisze mu kurwa agent, że ty nie rób lepiej tego materiału, bo pogrzebiesz nas.
No i to
Ale widzicie znowu, no Boxdel tutaj buduje taką narrację cały czas wokół tego, że Konop nie nagrał materiału, bo ktoś go zablokował. Ale czy on ma na to jakiś dowód? Nie. I mi się wydaje, że on to robi specjalnie. W sensie on doskonale wie, że nie ma dowodu na to, tylko robi to dlatego, żeby wkurwić Konopa.
Ja dzisiaj zrobiłem całą elektrykę rozruchową na łódce słuchając, więc dzięki, że robisz to, uśmiech.
A no to chyba, że tak. Chyba, że w tle robicie coś tam se kreatywnego i w jakiś sposób sensowny spędzacie czas, to spoko. To się cieszę. Dzięki, Marek, za dziesięć złotych.